Cześć, witam Was na kanale BrickArtLego. Dzisiaj pokażę Wam moją wersję sklepu zabawkowego i warzywniaka. Ta wersja sklepu z zabawkami, jak i warzywniaka to mój autorski projekt, jest to mój MOC, a w zasadzie jest to remock, jest to wariacja z dwoma zestawami, a nawet i trzema. Jest to przede wszystkim Toy Store zestawu Creator 3 w 1, 31105. Jest to także warzywniak również zestawu Creator 3 w 1 o numerze 31036. Do tego wykorzystałem też parę elementów zestawu z otwarcia pączkarni, bodajże 60233. I przyjrzymy się temu budynkowi z bliska. Mniej więcej Wam powiem, co zrobiłem, co użyłem. Przede wszystkim użyłem dwóch Toy Store'ów, nie jednego. Musiałem kupić dodatkowy zestaw z Toy Storem. Jak widzicie, on jest o wiele większy niż ten oryginalny. Oryginalny był wielkości powiedzmy dotąd. No oczywiście trzeba go było dźwignąć, dodać kondygnację i tak dalej. Z warzywniakiem ta sama historia. Tutaj jest ogólnie tylko jeden warzywniak wykorzystany, jeden zestaw. No ale ponadto jest tu mnóstwo klocków, które musiałem dokupić. Dołożyłem parę minifigurek i tak dalej. Całość pasuje z modularami. Jest to wersja modularowa tego Toy Store'a i warzywniaka. No i w dodatku jest to budynek rogowy, który też czasem jest potrzebny w mieście. Na zewnątrz widzimy przede wszystkim małego chłopczyka w rakiecie, w samolocie, która ta konstrukcja jest wzięta właśnie w zasadzie z tego Toy Store'a, niezmieniona. No ale ponadto w tym zestawie zaszło mnóstwo zmian. Zaczynając oczywiście od wykafelkowania, zmieniłem tutaj to wejście. Część z tych rzeczy jest oryginalna z zestawów, dołożyłem parę minifigurek, przede wszystkim tą minifigurkę. No i od strony warzywniaka także ta pani, która wychodzi tutaj z jakąś zieleniną. To jest wszystko dołożone. Od tej strony Mamy dwa apartamenty i dwa wyjścia tutaj ze sklepów, takie zaplecze. Na dachu mamy świetlik, przez który widać mieszkanie i szyld wykorzystany z zestawu właśnie z tej pączkarni. No a ponadto reszta to już w zasadzie moja wariacja i zaczniemy może, nie wiem, może od tego warzywniaka zaczniemy. Całość jest oczywiście rozkładana i zaczniemy od parteru. Przyjrzyjmy się może od przodu. Tutaj ten front jest niewiele zmieniony od oryginału. To ten szyld nakleiłem tutaj naklejkę, a tutaj ta skrzynka i tak dalej, reszta jest w zasadzie z oryginalna zestawu. Dołożyłem tutaj takie logo nad drzwiami. No i dodatkowo takie bardziej przeszkolne drzwi. W środku mamy po lewej skrzynkę z jabłkami, obok lodówka z mlekiem, z sokami i tak dalej, beczka z owocami. Ponadto automat, który jest wykorzystany z zestawu. Ponadto mamy jeszcze gościa kupującego marchewki. Na środku mały taki straganik, gdzie mamy papryczki i jakąś zieleninę. Do tego całość obsługuje nam tutaj pani za ladą. I do tego mamy jeszcze kiełbaski w lodówce, które niestety nie za bardzo widać. Może będzie je widać stąd, ale też chyba przez naklejkę niestety nie. Ale zrobię tak, że ściągniemy od razu górę z drugiej strony i może będzie widać więcej. O, tutaj widać teraz wszystko jak na dłoni. Stanowisko z kiełbaskami, warzywami, do tego kilka gazet w rogu. No i już wspomniany pan, który kupuje marchewkę, jakąś sałatę. I to z warzywniaka chyba tyle. W sklepie z zabawkami tutaj ten szyld, to wszystko jest wykorzystane oczywiście z tego zestawu Lego. Większość z tych zabawek to też jest wzięte żywcem z tych zestawów właśnie legowych, z różnymi właśnie zabawkami. Do tego chłopczyk, który kupuje lokomotywę, w rogu balony, gitara i tak dalej. Te rzeczy są wykorzystane właśnie z zestawów Lego. Także tutaj niestety nic oryginalnego się nie znajdzie, bo tu po prostu wszystko pasowało, a po co zmieniać coś, co już jest naprawdę fajne. Ponadto te piętra są również wyposażone. Teraz tak, damy może to na górę, ściągniemy piętro. Ok. I to samo może zrobimy z tym. Ok, może zobaczymy teraz od tej strony dla odmiany. Od strony sklepu zabawkowego mamy taki mały apartament, kominek, taka ściana cegłówkowa i do tego fotel z lampą, obrazkiem i tak dalej. Mały dywanik w kolorze zielonym i w rogu bukiet z kwiatami. No i do tego oczywiście przejście do sypialni. To łóżko jest wykorzystane z jednego z tych zestawów. W rogu mała szafa na ubrania. I to wszystko z tej strony, a w drugim apartamencie mamy tak, mamy kuchnię, która jest dosyć dobrze wyposażona. Mamy lodówkę, zegar, szafki, zlew, nawet i piec. Do tego krzesełko z stolikiem, lampa oczywiście znowu w rogu i kwiatek dla ozdoby. No i obok do tego jeszcze sypialnia, gdzie jest pojedyncze łóżko i taki dywanik. Do tego mamy jeszcze schody prowadzące na górę. A niestety z tej strony już tych schodów nie ma, bo góra z lewej strony jest niewykorzystana, ale ja Wam pokażę tą górę za to z warzywniaka, bo tutaj jeszcze jest całość wykorzystana. Tutaj mamy wejście na górę i to jest takie mini biuro, taki pokój biurowy do pracy. Mamy stanowisko z komputerem, jakaś papierologia, no i oczywiście również lampka i obrazek na ścianie. Tutaj niestety już w tym apartamencie z lewej już nie wyposażałem tej części, także ona jest w zasadzie nierozbieralna. Złożę to teraz całość razem, to w całość i tak się to prezentuje. To mi odpadło.
Całość prezentuje się chyba fajnie. Przepraszam Was przede wszystkim za te klocki, które są żółte, białe, a nie białe w zasadzie. No ale starałem się wykorzystać jak zwykle to, co mam, nie domawiać zbyt wiele. No i tak to wyszło. Myślę, że to na tyle. Piszcie w komentarzach, co myślicie o tym budynku i trzymajcie się. Cześć.